Witam, z tej strony Master oraz... Dobra, teraz zagramy sobie mecza w FIFA, Bayern kontra Manchester United. Weź gotowy, tutaj wybierzemy jakiś, może czarny kontra biały. Dobra. I jedziemy. Na stadionie Manchesteru. No dobra, nie ma tutaj żadnego... I gramy. Nie.
No co ja z rok nie grałem.
Ja też nie grałem ponad rok. Aś, ty weź, głupi. Müller, kurde. Bananowy. Czekaj. Bo jest głupi. Bo jest słaby.
Ile to?
Niedużo tam.
Z 2 miliony.
<laughs> Nie, nie przesadzę. Tyle to nie. Kurde.
Hajs z YouTube.
No za hajs z YouTube'a, kurde. Nie ma reklam, ale za hajs z YouTube'a. Kurde, po 300 wyświetleń, ale hajs z YouTube'a. Oczywiście. Chole. Nie? Biegnij do przodu!
Nie widać, że nie upłaciłeś.
Czekaj, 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 bo tutaj trzeba akcję składną. Była akcja, ale się Co ten sędzia odwala, to ja tego nie ogarnę. No strzelaj! Dobrze, karny, tak, dobrze, dobrze.
Karny! <laughs>
Widzisz?
To jest
Nie zapłaciłem mu wcale tak dużo, a karnego mi walnął. Dobra, 3.
Co się wyrzucił?
Jest!
Ja nie potrafię bronić karnych. To jest czarna magia. Dobra. Więcej stoi. Nie wiem, jak
Musimy obejrzeć bramkę, która była po prostu strzał, kurde, techniczny, <laughs> strzał roku.
Strzał roku.
No się postarał Van Persie po prostu, no. Nie. No co za technika, co za technika, no bez szans był. Nawet swojego słynnego high kicka nie zdążył zrobić, żeby piłkę obronić. Umisz. Aj, fuck. O, dobrze. Nie w tą stronę, Mati. To nie twoje... Co? Rzeczywiście. Tak. Kurde, no co za frajer, on nie potrafi tej piłki szybciej zagrać, tylko musi, jak idiota jakiś. Dobra, dobra, dobra. A, dobrze. No gdzie tak sobie No lamo, kurde, co za idiota, widziałeś?
Patrz jaki frajer, on nie dojdzie do tej piłki, nie dojdzie. No dobrze!
Nie, nie.
No. Aj, faul, karny. A, bo ja dobra. Tyle nie zapłaciłem, zapomniałem, że budżet mały na ten rok. O, o. O, o. O, nie. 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 Dobrze. Dobrze. No komu, Łosiu, podajesz? Czy ty nie rozumiesz? Prostopadłe podanie, takie trudne słowo, ale wiem, kurde, dla ciebie trudne słowo, ale no. No i bieg do. Będzie spalony. Nie, nie było spalono, ja pierdzielę, to spieprzyłem. Ja już myślałem, że spalony będzie. Co to jakaś krzywa kamera pekińska? I... Ale co to było? To miało być przewrotka? No Fredward. Nie rozśmieszaj mnie. Tak! I Jezu, co za leszcz!
Nie ma! Dobra, to siłą woli obroniłem. Ej, to czemu to
Bo chciałem pokazać... Przekupieni są moi zawodnicy, kurde. Ja sędziego... Mnie stać tylko było na sędziego, na jednego karnego mi tylko było stać. Niestety. Mały budżet. Wszystko wydaliśmy na Van Persiego, który i tak tylko z karnych potrafi strzelać.
jest? Tak, profesjonalnie.
I profesjonalnie! On pewnie ćwiczył cały sezon, całe wakacje, kurde, całą przerwę wakacyjną ćwiczył, żeby...
Tak.
No lol! Co to miało być? Ty! Poprzeczka! Poprzeczka, Fredziu, poprzeczka! Co jest?
Kolan. O.
Nie spalony, tylko czarnoskóry. Rasista. Dobra, jedziemy z akcją, pasażery. No kurde, no nie zdążę nic zrobić, bo tutaj ten frajer Bayern... O, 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 o! Nie!
Ej.
Dobrze.
Ej, ja nie wcisnąłem, a on podał, to nieźle.
Widziałeś? No komu, leszczu, podajesz? Ja w dół strzałkę, a ten kurde zapieprz.
Ale to jest...
Drążek w dół biorę? Dobrze. No widzisz, ten zdążył jeszcze wstać, a ten nawet podać nie zdąży przez ten czas. Tylko się chwieje, kurde. Gdzie ty cioto w lewo, nie, kurde, lewej od prawej nie odróżniasz, frajerze. Dobra. Będzie action, będzie atak. Dobrze, DHA, dobrze.
Wow, ale ja nie czekaj, ja jeszcze biegam.
Oczywiście. Rewanż co najwyżej. Co za ciota. Ty patrz, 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 patrz. Dobiegnie. Dobiegnie, tak jest.
No faul miał być.
Faul, tak.
No sfalowałem.
Ty.
Ja strzelam.
I ja ale walnął obok bramki.
A! Ale było to
Pasjonujące pół godziny, no kibice na stojąco oglądają ten mecz. No i gdzie? <laughs> Co za idiota? No nie wierzę, ja już miałem w głowie całą akcję.
Czemu to
Kurde, no. Mógłbym trochę chociaż poćwiczyć sobie zanim zagram. No i trzeci mecz. Czwarty. Czwarty mecz dopiero. Co pierwszy? Twój. Ha. Triki z Afryki.
Gdzie?
Ty, no ale jedziesz mnie jak... No nie! No nie!
A tak jest, o to chodzi.
No nie! Jakiś jeszcze świński tygrys strzelił. Nie, nie. To dobrze. Kurde, to do szatni mi strzelił skubany. Trzeba podaniami. Tylko jak oni nie umieją przyjmować piłki. No widzisz, jak on podaje ten ćwok? Widziałeś, kurde? Ja mu podaję, każę podawać zupełnie gdzie inną stronę, ten podaje zupełnie jeszcze inną stronę. Nie, im po prostu trzeba wszystkich tutaj zwolnić. Zwolnić wszystkich, zatrudnić skład Legii i grać będziemy w lidze angielskiej. No gdzie jak ty posiły nie masz, ćwoku, w tej nodze swojej, kurde. Noga z drewna, ja pierdzielę. Drewnaldinho, kurde. Jaki faul, faul, kurde. No nie. No, dobrze, <laughs> dobrze. No i widziałeś jaki... <laughs> Ty, no nie. No i op jest Bayern i tyle, nie ma innej opcji.
O, ale by była brama.
Mati, ja nie mam pieniędzy, żeby płacić zawodnikom, jak cały budżet na sędziego poszedł. Dlatego karnego.
Tyle ci tego. Cały czas mi faula da.
Dobra, zaraz zobaczymy statystyki, nie ma bata, statystyki zobaczymy i się okaże, że masz więcej strzałów ode mnie. Dobra, dziękujemy za uwagę, spotkamy się po przerwie. No i witamy po przerwie, teraz zaczynają jakieś leszcze czarne w koszulkach, teraz ja tutaj oczywiście, no remis tylko niestety, remis.
Przegrywasz.
Co to było?
To chyba jest jakiś
Dobra, jest action. Jest action, nagramy gameplay. Kurde! Oni po prostu tak psują wszystko, to jest niemożliwe, jak oni w ogóle, jakby oni za każdym razem robili to, co ja im każę, to tutaj byłoby z 10-0.
Co? Ej, dla kogo jest?
Czerwoną mu! Dlaczego?
Dla mnie? Ej, co ja zrobiłem?
Bo resztę budżetu na tą żółtą kartkę wydałem.
Wszystko jasne.
Patrz, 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 patrz jaka ciota. Nieważne jak mocno przyduszę ten pocisk, Boże, przycisk.
Nic mi nie zapłaciłeś. Cały z wypłaty się.
No i widzisz, idioto, jak on... I widzisz, idioto, jak to masz krzywe nogi, że nawet piłkę nie umiesz trafić. No i piłkarze to idioci. Tutaj, ty kurde pro player jesteś. Ty.
Ja nie.
Ja też nie. Ja kiedyś grałem w to, łochu, ile czasu. Każdy praktycznie wolną chwilę FIFA, FIFA, bez przerwy FIFA. A teraz? A teraz? A teraz no... Facepalm. Ach! Czekaj, na czerwoną kartkę będzie proste, jak nic. Ale nie, lamy nie będziesz już miał. Już miał. Już. Kurde nie. Ja tutaj się faulami zajmuję, a ty... Do! Pierwsza dobra rzecz, jaką zrobili.
Strzał roku.
No, strzał kolejki po prostu. To jest Liga Mistrzów jakby co, nie? To jest Liga Mistrzów. Manchester kontra Bayern.
Pro player.
Liga Mistrzów. No nie, Fraj! Jaki debil! No właśnie widzę.
Przyznaję się,
Ja jedyne co komu płacę to sędziemu, a ty płacisz 22 zawodnikom. Dobra, mój bramkarz nie jest takim ćwokiem jak tych 10 debili, co biega po boisku.
no
<laughs> Bo nie już się skończył budżet. Dlatego na sędziego ci nie wystarczyło. Stąd ta żółta kartka i karny dla mnie. Patrz, on nie ma się... O! Po prostu pół boi... Ty, no. Je! Jesus! Jesus, kurde, co on zrobił? Się wyrąbał. Ty. Ja, no dobra, ja nie jestem...
A.
Dobra. Chciałem powiedzieć, że jak mam przegrywać albo być remis, to wolę, żeby był remis, bo przynajmniej dogrywkę postaram się wygrać. Jak mi strzelisz do szatni.
Co dla mnie jest dogrywka?
No, Rachel. No tutaj nie ma innej opcji. Trzeba wiedzieć, czy przejdzie Manchester, czy będzie Bayern. Kibice się... Do! Cholera!
Spalony.
Spalony na szczęście. Już się bałem.
A ja wiedziałem właśnie, że spalony. Tak czekałem, kiedy będzie.
Już się bałem, że będzie gol. Majonez? Ty, zaczął mi się pad. Ja. Wybił automatycznie. Bo mi się, kurde...
Nie możesz stać?
Mogę sterować, ale mi się raz na jakiś czas, kurde...
Jeszcze mi dawna forma wróci.
Przesadzam.
<laughs> No co za idiota! Przeszedł dwóch zawodników, żeby potem tak po chamsku stracić piłkę. Ale jest jeszcze 20 minut, żeby zrobić action. Czyli program do... I! Boże, jaki ty masz, kurde... No, co za łeb po prostu ten... Czy mój atak to po prostu dzisiaj po prostu powinien wszystkich pod gilotynę. Wszystkich. Obronę zwolnić. Pomoc, kurde, wypieprzyć.
Co ja zrobiłem?
Druga żółta, no nie, czerwoną trzeba było dać.
Ja nic nie zrobiłem.
Za to ja coś zrobiłem. Kupiłem! Dobra, nieważne. No co za frajer, on nie potrafi się obrócić, żeby nie stracić piłki. Jak ja mam gole strzelać? Jak każdy, kurde, ruch w polu karnym to jest strata piłki. Widziałeś? On nawet podać ten debil nie potrafi tak, żeby tej piłki nie stracić. Co za... Kurde, nie wierzę po prostu. Patrz, come on. Dobra, nieważne. No. Patrz, patrz, każda piłka, każda. Każda. Tu nie ma innej opcji. Już 85. minuta, już zbliża się dogrywka. Dogrywka się zbliża.
O.
No.
Co ja zrobiłem?
Jaka ręka? Nie, nie, jak wyłączone?
Bo...
Nie było ręki. Nieważne. Nie, nieważne.
No
No to właśnie, nieważne. Ty, Robben. Nie. Nie. Pa, twoi zdążą wstać z tego wślizgu i pobiec do piłki. Ale on ma siły. Niczym gepard pokonał tą odległość. Ale ja czekam, aż tu ktoś Nie mam innej. Fu, defensywny sobie ustawiłem.
To jest.
Ofensywny miałem niby. Nieważne. <laughs> Nieważne. No i dobra, jest pierwsza połowa dogrywki. Tutaj sobie ofensywny ustawię, żeby tutaj wygrać, bo tu nie ma za bardzo innej opcji, żeby nie wygrać tego. To trzeba wygrać.
No. Dobrze. Dobrze. Dobrze.
Wiesz co się
Nie. Tricks. Jaki kurde, no nie. I jeszcze to przegram.
Jeszcze o!
Jest! Rooney!
O!
Tak, Rooney, dobrze.
Chwila.
Prosiak strzeli. Miss, ten, kurde, Miss Anglii strzeli. Miss Ligi Angielskiej.
To jest
Jak nie, no przecież... Kurde. Dobra. Skip, skip, skip. Co jest? Nie, tylko nie czerwona kartka.
Jest!
Ty, panie co za debil.
Ja, od razu czerwono. A ty dużo musiałeś mi zapłacić.
Ja się z nim jeszcze... Ja, kurde, całą kasę mi zwrócił. Całą kasę mi zwrócił. Co za idiota. Kurde, nic nie zrobiłem, praktycznie nie miałeś piłki. Nawet.
Na potem
No ale... Ale jak? Panie sędzio. Panie sędzio. Nie, nie. No za dużo. Patrz, twoi mają takie... Twoi mają takie dokładne podania, nie?
Ale gra stacja, myślę, że to.
No widziałeś? Twoi mają takie dokładne podania, a moje to cioty. Moi to nawet nie potrafią z tej dobrej akcji zrobić. No patrz. Każdy... Widzisz?
No dobra.
Ale... Ach.
O!
No się nawet przewrotnie potrafi zrobić. Po co wciskać jakieś klawisze nie wiadomo jakie do robienia akcji, jak i tak, kurde. Dobra, Manchester. Czas powiedzieć goodbye, nie będę więcej grać, kurde, jak wy nawet podać nie potraficie. To już nie jest sam, z Moisem to nie ten sam Manchester.
A koniec.
Koniec. Ale pierwszej połowy.
To jeszcze wygra.
Tak to. Ale to prawda. No wiem, bo u ciebie dobre akcje idą. Tylko bez wykończenia na razie. Dużo podań, nie? Takich dobrych, a u mnie... A.
Ale
No, no, no! Ręką dotknął, idiota, nie!
Ej, a ja nie strzelę, czekaj.
<laughs> Dzięki.
Ale ty mi nie powiedziałeś nawet, jak się strzela.
To trzeba się zapytać.
Albo o tym nie.
Brawo, brawo. Ale nie, to było epickie. Taki już tak, kurde, tak.
No to, ale ja nie wiedziałem, o co chodzi, wiesz, ja wiedziałem.
Bo ręka była.
No właśnie, mi chodziło o to, że jak się strzela, to nie wiem, takie, tak?
Ach, ten szpagat. To jest ofensywny, kurde, jak tutaj prawie nie mam do kogo podać. Masz bardzo gęstą obronę. A, bo ty sobie ustawiłeś chyba. Na defensywny.
To sędziowie.
<laughs> Widziałeś to? Widziałeś, on mu podał. On mu podał, podał po prostu, podał. Nie ma innej opcji. A. No właśnie widzę.
Ale...
<laughs> Okej, dobra. Ej, gdybym nie zabrał ci piłki, to byś ją dalej miał. No jak Szpakowski. Kurde, komentarz like Szpakowski.
Ej, no.
Gdyby nie bramkarze, to by nie było goli. Fu, gdyby nie bramkarze, byłoby więcej goli. Albo gdyby nie napastnicy, to by nie było bramek. Widziałeś? Nie podał mu. On podał tobie. Bo po prostu Laczek nie potrafi szczać. Dobra. Sędzia wpuszcza uznaje gole z bocznej siatki przez dziurę wpuszczone. To tutaj nie ma się co dziwić, że mi karne. Ale on na koniec jak ci zaczął faworyzować siebie, nie?
A, już koniec jest. Jeszcze chwilę wygrać. O.
Wiesz, że zaczął cię faworyzować na koniec sędzia?
No to nie
Widziałeś to? Jaka byłaby piękna bramka.
I...
Dobra, nieważne. W każdym bądź razie, mimo teoretycznej przewagi, zaraz zobaczymy, jak to wyglądało, statystyki meczu. O, w sumie strzały celne tyle samo, moje posiadanie piłki większe. W sumie jeden strzał tylko był tej różnicy.
O!
No przejęć miałeś znacznie więcej. Celne podania. Dokładność podań miałeś większą. No i jeszcze chcę zobaczyć oceny zawodników. Meczem graczu został De Gea, dzięki...
Serio? Ten szpok został meczem.
Bo obronił 9 strzałów. W sumie no ja też. Ale ja wygrałem, więc to tak jakby on nie wpuścił dwóch goli. Ale dzięki za grę. Do zobaczenia i jeszcze tak na marginesie to jest coś takiego w Bocie Boże, na YouTubie jak subskrypcje i lajki. Jeśli wam się podobało, to dajcie łapkę w górę, a jeśli jesteście tu pierwszy raz i słuchacie mojego, naszego w sumie komentarzu pierwszy raz, to możecie dać subskrypcję, żeby być na bieżąco oraz żeby być fajnym. Więc do zobaczenia, na razie, cześć.